Tak, chciałem pozdrowić spółdzielnię na Górczewskiej. Um, bardzo fajny zarząd. Um, mam tam znajomego, takiego super przyjaciela. Um, I w ogóle tak wszystkich pozdrawiam. Fajne tu jest osiedle, powiem wam. Bardzo fajni ludzie tu mieszkają. Naprawdę cool. Co tu można powiedzieć? No super jest. Zaraz ogarniam ten pokój, bo tu jest bałagan oczywiście, bo robiłem kilka rzeczy naraz. Jest taki mały bała-, taki bałagan, taki mega duży bałagan. I szybko tu ogarnę, posprzątam i się położę. Ogromnie się cieszę, naprawdę. Dwa sukcesy po prostu i piękne wyniki mocy obliczeniowej i piękna robota zrobiona tutaj z tym bagażnikiem. No jest po prostu super. No dobra, no to hej, pa.